No to jak to ten Stan Borys śpiewał? Zaprzeć się, bluźnić, z Judaszem paktować. Kurde. Ja nie wiem, jak ci artyści to robią, że oni pamiętają te teksty. Bo ja nie pamiętam, słuchałem tego chyba już z 8 razy. I nie pamiętam nawet refrenu. Kurde. A Stan Borys pewnie pamięta, jak on to robi. No, a Kazik Staszewski to jest dopiero łeb. Ile on tych kawałków nastukał.